Pierwszym wyrazem ciągu arytmetycznego jest dwa, zaś szóstym jest siedemnaście. Różnicą r tego ciągu jest liczba. Jest mowa o ciągu arytmetycznym i to jest wzór na enty wyraz ciągu arytmetycznego. On znajduje się w tablicach i teraz zobaczmy, co posiadamy z tego wzoru. Pierwszy wyraz to jest dwa, czyli w to miejsce wstawimy dwójkę. Zaś szóstym, czyli w to miejsce wstawiamy szóstkę, w to miejsce wstawiamy szóstkę, jest siedemnaście, czyli w ogóle cały A sześć będzie równe siedemnaście. Natomiast różnica jest do wyliczenia. Więc tak, jeżeli wstawimy tu A sześć, to cały ten wyraz A sześć już teraz to jest liczba siedemnaście. Została podana. W to miejsce wstawiamy dwójkę. To jest sześć odjąć jeden razy R. Po przekształceniach niewiadome na lewo liczby na prawo, czyli po lewej stronie będzie minus pięć R, po prawej dwa odjąć siedemnaście, wynik tu jest minus piętnaście i po podzieleniu przez minus pięć R wynosi trzy. Ta różnica jest równa trzy, jest to odpowiedź A. To zadanie można byłoby zrobić też tak naprawdę rysunkowo. A jeden, A dwa, A trzy, A cztery, A pięć, A sześć. Ten wyraz mieliśmy jako dwa. Szósty wyraz mieliśmy jako siedemnaście. No i zgodnie z ciągiem arytmetycznym zawsze jest plus R, plus R, plus R, plus R i jeszcze raz plus R. I patrząc na ten rysunek poglądowy, napisałbym dwa jako liczba dwa. Dodać raz, dwa, trzy, cztery, pięć różnic Daje nam wynik siedemnaście. No i obliczenia muszą dać ten sam wynik. Po podzieleniu przez pięć R jest równe trzy. Czyli albo dokładnie z definicji, albo z takiej zależności, którą możemy przedstawić na rysunku, wychodzi ta różnica ciągu arytmetycznego.